Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Szopen Shrimps dostał prezent. Słuchajcie, dostał prezent. Pewnie oglądając moje filmy myślicie, że Szopen Shrimps co chwilę dostaje prezenty, bo tyle unboxingów mam. Otóż nie, ale w tym wypadku dostałem prezent od kolegów ze sklepu Trzmiel. Pewnie może jakoś w kooperacji z kolegami z t-aqua, włoska marka EQUO. Na naszym rynku jest już od jakiegoś czasu, aczkolwiek nie wszystkie produkty, jakie tutaj ja dostałem, widziałem wcześniej. Jest kilka nowości, które zaraz Wam pokażę. To, co widzicie, to jest wszystko to, co otrzymałem właśnie w prezencie. Część produktów wykorzystam od razu, bo mam plan zalać na tym zbiorniczek. Część produktów wyląduje na razie u mnie na półce i będzie czekało, że tak powiem, w razie W. Gdyby coś się zadziało w zbiorniku, to zawsze pewne produkty będę miał pod ręką. Stilla, fajne medium filtracyjne, swego rodzaju pumeks, bardzo chropowaty, bardzo lekki. Na to mam plan, zaraz Wam pokażę, co ja z tym chcę zrobić. I oczywiście podłoże aktywne dla ryb tropikalnych, terranera, czyli czarna ziemia dla ryb tropikalnych. Mam nadzieję, że u krewetek też się sprawdzi. Ja jestem takim maniakiem, lubię testować różne podłoża aktywne, dlatego z miłą chęcią zbiorniczek na terranera także zrobię. Depuro, węgiel aktywny, tego na razie używać nie będę. I alum, czyli taki koncentrat czosnkowy. To będę co jakiś czas moczył odrobinę pokarmu w niewielkiej ilości tego koncentratu. To zawsze dobrze robi na organizm, na układ trawienny i tak dalej. Zbiorniczek czterdzieści, dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć, rynna filtracyjna, na to pójdzie kratka hapeta, trzy krateczki hapeta. Oczywiście na te kratki pójdzie nasze medium filtracyjne Stilla, ten taki naprawdę ciekawy, duży pumeks. Tak mi się wydaje, że to jest pumeks, jest mega lekki. Jakbyśmy to tak sobie wrzucili do wody, to by nam wszystko pływało u góry, nie? Jest tak lekki, trzeba, dlatego trzeba przykryć go dosyć dużą warstwą podłoża, żeby to nam nie wypływało na górę, nie?
Tak.
Dlatego idzie Stilla, taka warstwa kilkucentymetrowa tego medium filtracyjnego. I teraz na to nowość BioSoil, aktywator do podłoża. Aktywator do podłoża, pierwszy raz się z tym spotkałem. Oczywiście jak znacie mnie, to wiecie, że Szopen nigdy super precyzyjnie niczego nie odmierza. Moją miarką jest moja dłoń.
Większość rzeczy robię na oko. Nie wiem, czy to dobrze, czy niedobrze, no ale no tak już mam, nie? Że mało kiedy odmierzam. Także aktywator do podłoża i na to teraz wszystko pójdzie właśnie terranera. Podłoże ciekawe i podłoże troszeczkę zagadka, nie? Bo nigdzie nie znalazłem informacji o P H. Wygląda prześlicznie, jest naprawdę mega czarne. W zbiorniku, zobaczcie za chwilę, prezentuje się naprawdę dobrze, ale P H to jest naprawdę ciągle zagadka i szukając w katalogach, gdzieś tam po stronach internetowych, nie znalazłem informacji, jakie P H trzyma to podłoże, dlatego to sobie przetestujemy i ja to w kolejnym update'cie, jak już będę wpuszczał krewetki, was o tym poinformuję. Remover N H trzy na razie wykorzystywany nie będzie, ale takie coś w razie gdyby coś tam kiedyś się zadziało, to fajnie mieć, nie? Czy to do morskiego, czy to do słodkowodnego akwarium, bo produkty EQUO możecie wykorzystywać i tutaj, i tutaj. Nutrobak też na razie wykorzystywać nie będę. Przeważnie taka fiolka tych właśnie produktów jest na pięćset litrów akwarium. BioExtra także jest na zbiornik pięćset litrowy, więc taka jedna fiolka za pomocą takiej pipetki ogarnie mi praktycznie wszystkie moje zbiorniki, jakie tutaj mam, nie? BioAlganex to jest ciekawa rzecz, na to mam pomysł, gdzie to wykorzystać. BioAlganex to są specjalne szczepy bakterii, które nam likwidują glony w zbiorniku, nie? No i bakteria, to co było przed chwileczką, to oczywiście wykorzystam i to już właśnie w tym zbiorniku. I alum, koncentrat czosnkowy, to co jakiś czas będę tam sobie maczał pokarm i wrzucał go dla krewetek. Także takie, moi drodzy, taka przesyłeczka, taki prezent. Ślicznie kolegom z Trzmiela i, i kolegom z t-aqua dziękuję. Tak się zbiornik prezentuje jeszcze przed zalaniem, a tak się prezentuje dosłownie sekundę po zalaniu. Tak to się, tak to się, moi drodzy, prezentuje. Wsadziłem też tutaj filterek Edget sto dwa bodajże to jest. No, ale widzicie, że, że już wygląda to nieźle. Wygląda to nieźle. Zaraz jak się jeszcze ładnie przefiltruje, to już w ogóle będzie, będzie kryształ. Do tego zbiornika dodam jedną ampułkę bakteria. Jak widzicie, na pięćdziesiąt litrów wody jedna pięciomililitrowa taka ampułka i tą ampułkę całą wleję do tego zbiornika teraz na samym początku. Mimo że dałem ten aktywator do podłoża, to i tak bakterie, bakterie wrzucę.
Oczywiście mimo że jest w zestawie super pipeta, którą łatwo można dozować te bakterie, to ja wybrałem wersję trzepoczącej ręki, nie? No ale dobra, tak wygląda po trzech godzinach ten zbiorniczek. Pęcherzyki powietrza po lewej i po prawej stronie. Wiadomo, zalane wszystko świeżą wodą R O, dlatego tak to wygląda. A po trzech dniach już naprawdę zbiorniczek prezentuje się fajnie, woda klarowna, bardzo ładnie wygląda podłoże. Zbiornik zalany czystą wodą R O, zobaczcie, pięćdziesiąt P P M, czyli sto mikrosiemensów, tyle nam podłoże jakby oddało i tyle nam podniosło przewodność tą naszą czystą wodą R O, ale to nie jest problem. Kilka podmian i to się zniweluje. Tak samo się robi, nie wiem, na Platinum Soil na, na przykład, ale to mówię, to nie jest problem. Także to by było na tyle. Spotkamy się za jakiś czas w update'cie, już będziemy wpuszczać krewetki. Pozdrawiam, cześć, cześć.